A to takie ciemne miejsce.
Tam szmolą zioło z tytoniem i nie wolno ci tam chodzić.
Ale dlaczego? Co to znaczy?
Tam są ci, którzy myślą, że bez tyksu się nie da.
Naprawdę? A jeśli zeszmolę styksem, to co?
Stracisz szacunek do siebie, Simba. Kiedy raz wejdziesz w dym tytoniowy, nie wyjdziesz bez chrypy.
A co jeśli będę szmolił czyściochy?
Wtedy doświadczysz prawdziwego smaku, Simba. Ale uważaj, jeśli odpalisz baciora w złym miejscu, nagle staniesz się groźnym przestępcą.
Ale tam za rogiem jest monopolowy.
Tak, Simba. Możesz tam legalnie kupić czystą wódkę i chlać do nieprzytomności. Ale jak zeszmolisz babola, to przyjedzie policja i zamkną cię w Kajdanowie.
A to takie ciemne.